Nowenna do Najświętszej Maryi Panny Niepokalanie Poczętej. Dzień szósty. Rozważanie. Łaski pełna, gdyż jest pierworodną córką Ojca Przedwiecznego, wybraną przezeń na matkę dla Jego Syna i otoczoną specjalnymi względami. Modlitwa do Maryi Niepokalanej świętego Maksymiliana Marii Kolbe. Dozwól mi chwalić Cię, Panno Najświętsza. Dozwól, bym własnym kosztem Cię chwalił. Dozwól, bym dla Ciebie i tylko dla Ciebie żył, pracował, cierpiał, wyniszczył się i umarł. Dozwól, bym do Ciebie cały świat przywiódł. Dozwól, bym się przyczynił do jeszcze większego, do jak największego wyniesienia Ciebie. Dozwól, bym Ci przyniósł taką chwałę, jakiej jeszcze nikt Ci nie przyniósł. Dozwól, by inni mnie w gorliwości o wywyższenie Ciebie prześcigali, a ja ich, tak by w szlachetnym współzawodnictwie chwała Twoja wzrastała coraz głębiej, coraz potężniej, tak, jak tego pragnie ten, który Cię tak niewysłowienie ponad wszystkie istoty wyniósł. W Tobie jednej bez porównania bardziej uwielbionym stał się Bóg niż we wszystkich świętych swoich. Dla Ciebie Bóg stworzył świat, dla Ciebie i mnie też Bóg do bytu powołał. Skądże mi to szczęście? O, dozwól mi chwalić Cię, o Panno Najświętsza.